Cześć, witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich widzów kanału Deserek T V. Obecnie trwa sezon dyniowy i postanowiłem przygotować kilka przepisów z jej dodatkiem. Choć na innych stronach, na innych blogach przepisy z dodatkiem dyni można już znaleźć od ponad miesiąca czasu, ja swoje prace rozpoczynam dopiero dzisiaj, ponieważ sezon dyniowy kojarzy mi się z Halloween i z jesienią. Dzisiaj chciałem się podzielić z Wami przepisem na sok dyniowy z filmu Harry Potter. Sok ten zawiera także marchew i smakiem przypomina trochę y, sok kubuś, z tą różnicą, że ten jest nieco gęstszy. I jeżeli komuś to przeszkadza, to na ostatnim etapie pracy może dodać jedną szklankę soku pomarańczowego. Zapraszam na nowy poradnik wideo. Pracę nad naszym sokiem dyniowym rozpoczynamy od przygotowania dyni. Dynię obieramy, kroimy na mniejsze kawałki i dokładnie to samo robimy z pozostałymi składnikami. To znaczy obieramy i kroimy na mniejsze kawałki. Wszystkie składniki przekładamy do dużego garnka, zasypujemy cukrem, dolewamy osiemset mililitrów wody i całość stawiamy na małym ogniu i pod przykryciem gotujemy, aż wszystkie składniki będą miękkie. Przede wszystkim dynia i marchewka muszą być miękkie. Następnie cały wywar, całą masę przekładamy stopniowo do blendera i partiami blendujemy na gładki, jednolity krem. Następnie przelewamy do dużego naczynia, na przykład do miski, i jeżeli okaże się, że ten sok jeszcze jest zbyt gęsty dla Was, możecie dodać jedną szklankę soku pomarańczowego. Odstawiamy do wystudzenia i przelewamy do butelek. Po więcej ciekawych przepisów zapraszam na naszą stronę w w w kropka deserek kropka t v.
No tengas miedo del fuego.